Dobre miejsce na punkt obserwacyjny w połowie wysokości wzgórza z pięknym, otwartym widokiem na las. Trochę dalej, jakieś 100-150 metrów, mam ścieżkę w lesie, której nie widać zbyt dobrze, ale zamierzam ją objąć obserwacją na potrzeby ćwiczenia. Zaczynam teraz pracę, więc celem jest działać naprawdę z jak największą dyskrecją. Jest rano, dałem sobie cały dzień, żeby mieć czas, bo jestem sam. Teoretycznie lepiej zacząć to wieczorem, o zmierzchu, kiedy jest jeszcze trochę światła, bez latarki oczywiście. Jestem teraz na ścieżce prowadzącej prosto do miejsca, gdzie zamierzam zbudować schronienie tuż poniżej. I to, co zamierzam zrobić, to zamontować jeden lub dwa sygnalizatory dźwiękowe.
Tak, żeby nie zostać zaskoczonym podczas pracy albo nawet w nocy.
Bo tak naprawdę to jest ta okolica. O ile mam bardzo, bardzo dobrą widoczność na cały las, o tyle na tę strefę już nie. Nie mam żadnej możliwości zobaczenia, czy ktoś tam nadchodzi. Więc sprzęt, który tam zamontuję, to będzie sprzęt niskotechnologiczny, ale taki, który wytrzyma wiatr, śnieg, a nawet deszcz. To sprzęt, który jest bardzo niezawodny i działa za każdym razem.
Zrobię próbę, żeby zobaczyć, czy mechanizm działa dobrze. Więc tutaj widać wyraźnie, że jeśli pociągnę za tę linkę, mam dobrą perkusję. Więc to, co teraz zrobię, to wytnę nabój dwunastkę w taki sposób, żeby została tylko łuska. I trzeba wiedzieć, że w takim lesie zapalnik dwunastki słychać bez problemu na 500 metrów. Zwłaszcza, że jestem po stronie wzgórza. Więc tutaj zostawiam tylko zapalnik naboju dwunastki i umieszczam ją we właściwym miejscu. I tak zrobię trochę kamuflażu. Nigdy nie rozciąga się po obu stronach. Uważaj, by nie zablokować mechanizmu. Poza tym nie ma problemu. A z drugiej strony wszystko jest w porządku. To właśnie tutaj dobry system. Zarezerwuję mech i gałęzie na przyszły kamuflaż.
Tutaj mam około 2 metrów, brakuje jeszcze trochę na metr 20, żeby się położyć. To będzie tutaj. Im więcej kopię, tym mniej będzie mi zimno.
Mały punkt obserwacyjny. Mam lornetkę na podczerwień, która w nocy daje dobre rezultaty na odległość maksymalnie 70-100 metrów i pozwala mi dobrze obserwować okolice schronienia. Jutro rano o 7:00 prognozowane jest od -2 do -3 stopni Celsjusza. Więc noc będzie chłodna, niezbyt wilgotna, bo mam szczęście być w okresie wyżu atmosferycznego, więc z założenia bez deszczu. Na pewno będą przymrozki tu i tam, w zagłębieniach terenu i podszyciu lasu. Trzeba wiedzieć, że noc zapadnie dość szybko, około 18. Tutaj jest praktycznie całkowicie ciemno, więc jeśli chodzi o światło, mam naprawdę absolutne minimum. Posiadam małą lampkę nocną, która pomaga mi się zorientować w środku nocy, kiedy muszę wstać. Jeśli chodzi o ogień, oczywiście żadnego ognia, ponieważ to ćwiczenie skupia się na dyskrecji. Więc jeśli chodzi o jedzenie, mam absolutne minimum. Też sobie myślę, że polecę. Nie jeść w środku w związku z zapachami. Więc oto schronienie, jestem jakieś 20 metrów dalej, więc nie zostawiłem światła w środku. W środku lasu nie ma zbyt wiele do zobaczenia. Nocne schronienie, więc Widzę stąd na około 70 metrów. Gdyby były tu jakieś zwierzęta, zobaczyłbym je z odległości około 100 m, ponieważ oczy się świecą, więc widać je wyraźnie, wyróżniają się w krajobrazie, nawet najmniejsze zwierzęta widać bardzo, bardzo dobrze. Niewielki mróz w noc pierwszego biwaku 2022 tu. W podszyciu, na polanach i w obniżeniach terenu widzę, że wszystko jest dobrze ochronione. Dobrze. W schronieniu było bardzo chronione, choć trochę wilgotno, ale dobrze osłonięte. Więc w tym roku podobno nie mówi się szczęśliwego nowego roku, tylko powodzenia. Ale mimo wszystko ja chcę wam życzyć dobrego i pięknego roku. 2022. I widzę coś, czego się nie spodziewałem. Zaczyna trochę padać. To pozwoli dobrze sprawdzić szczelność biwaku. Od rana pada z przerwami, więc to nie są ulewne deszcze, ale wilgoć zaczyna się utrzymywać. W środku jest w porządku, dzięki matom podłogowym, tarpom i materacowi jest dobrze. Tej nocy było naprawdę zimno, ale teraz znacznie się ociepliło, więc jest w porządku, jest przyjemnie. Złożę obóz około 18, 17:30, 18, żeby móc pracować w ciemności. Ale tak, żeby jeszcze coś widzieć, postaram się zostawić jak najmniej śladów. Ale z całym tym zdobytym kamuflażem w końcu rośliny, które zebrałem, są na dachu i po bokach schronienia. Po bokach schronienia nie będzie trudno wszystkiego wyłożyć, tak żeby prawie nie było żadnych widocznych śladów. To będzie powrót nocą po biwaku, który trwał niecałe 48 godzin. Wybrałem obszar leśny, naprawdę w samym sercu lasu, żeby mieć spokój i móc prowadzić obserwacje w jak najbardziej dyskretny sposób. I naprawdę się nie zawiodłem. W związku z tym naprawdę nic nie widziałem, żadnego ruchu na ścieżce naprzeciwko, ani żadnego przejścia, o którym bym wiedział. Pirotechniczne sygnalizatory, które zamontowałem, oba sygnalizatory nie zadziałały. Słyszałem, wydaje mi się, trochę hałasu zwierząt tej nocy, ale naprawdę tylko to.
Więc ustawienie tego typu schronienia normalnie służy do obserwacji. Zaczynamy od minimum 4 lub 5 dni, ponieważ wymaga to dość dużego wydatku energetycznego, żeby się opłaciło. Konieczny jest kilkudniowy pobyt. Można to zorganizować dla kilku osób, tu przedstawiam to dla jednej. Ma 2,20 m na 1,20 m lub 1,30 m, co jest w zupełności wystarczające. Trzeba dobrze wyznaczyć strefę do spania, żeby była osłonięta. I ponieważ to jest punkt obserwacyjny, ale też może ewentualnie służyć jako stanowisko strzeleckie, możecie to zrobić w kilka osób. Zostańcie, możecie zostać. Tydzień do 15 dni w takim miejscu. Jeśli jest dobrze zaprojektowany, nie ma żadnego problemu, o ile macie niezbędne zaopatrzenie. Jeśli chodzi o wagę plecaka, to mam tutaj plecak, który waży ponad 25 kg. Wziąłem dużo sprzętu, oczywiście kiedy jest nas więcej, cały ten sprzęt można wspólnie wykorzystywać. Dzięki temu odciążamy plecaki, które stają się zupełnie normalne pod względem wagi, ważąc 10, 12, 15 kg. Dlatego warto trenować z dość ciężkimi plecakami, no w tym przypadku z przemieszczaniem się motocyklem w głąb lasu praktycznie wcale nie chodziłem. Musiałem przejść może z 15 minut, góra 10 minut, więc nie chodzi też o to, żeby sobie zniszczyć plecy. Żeby zrobić prezentację wideo, musicie wiedzieć, że przy instalacji takiego schronienia jest wiele drobnych rzeczy, technik i sprzętu, których nie mogę Wam pokazać w takiej prezentacji wideo, które jednak wymagają prawdziwego wdrożenia. I trzeba też praktycznych ćwiczeń, jeśli naprawdę chcecie odtworzyć ten schron bojowy. Dziękuję.